Słuchajcie, taka wielka paczka, taka wielka paczka do mnie dzisiaj przyszła. Bierzemy się za otwieranie. Słuchajcie, to jest paczka od pana Jakuba z różnego rodzaju y, gadżetami. Zaraz wam pokażę, bo mnie oczy tak, wysz, tak wyszły mi oczy. Jak zobaczyłem, słuchajcie, te wszystkie cudeńka, które mi tu pan Jakub przysłał, to mnie tak wyszły oczy, patrzcie. Yy, home, zaraz wam pokażę, o co chodzi, nie? Bo to są breloczki do kluczy. Ja już tutaj, wiecie, zaraz to po, rozpoznałem to, widziałem taki film yy, na tym, na TikToku, wyobraźcie sobie. Yy, jest taki cusik, nie? I jest taki cusik do kluczyków. I patrzcie, i to tu pasuje. I możemy sobie odwiesić kluczyki. Super fajna sprawa, super fajna sprawa, bo ja mam taką tablicę korkową z pineskami i czasami jak odwieszam klucze, to mi one spadają. A problem mam tego typu, że pod spodem, pod tą tablicą stoją kosze na śmieci. I już nie raz trzeba było grzebać w koszach. Dobrze, że ktoś zauważył, że te klucze spadły. Tu mamy, słuchajcie, taki ten. Ja wam pokażę tak na zbliżeniu tak. O, proszę bardzo. Złapię ostrość, zamiast mojej facjaty złapię. Proszę bardzo. Garść takich pięknych pszczółeczek. Tu mamy, słuchajcie, drugi woreczek. Takie większe. E, to niech będą pszczele matki, takie wiecie, trz, porządne, ładne, duże. Tu mamy, proszę bardzo, takie jeszcze dodatkowe jakby breloczki do kluczy. A tu mamy, słuchajcie, takie różne rzeczy, różne rzeczy, bo tu na przykład jest, o, wyciągam, już wyciągam, o, taki, zobaczcie, z drugiej strony, bo to z tej strony trzeba patrzeć, o, proszę bardzo, taki, wiecie, słoiczek z miodem, a tu mamy, y, tylko będzie odwrócone, nie? Czekajcie, odwrócę. O, proszę bardzo, odwrócone od razu lepiej. Miody z Wąchocka. Powiem panu, panu Jakubie, że te kurde z nie pomyślałem. A świetny taki trik reklamowy, nie? Miody z Wąchocka. Podoba mi się to, podoba mi się to. Tutaj mamy, słuchajcie, takie miody z Wąchocka, tylko większe. O, tu jest troszeczkę spięty gumkami, chyba po to, żeby się właśnie w transporcie nie rozleciał. Ale już te gumeczki zdejmę. Słuchajcie, mamy ulik. Ulik taki, proszę bardzo. I on da się nawet tutaj, proszę. W środku są, słuchajcie, rameczki. W środku są rameczki, no cudowna sprawa. I tutaj u góry jest, proszę bardzo, o, miody z Wąchocka. Uhu, gdzie ten daszek, kurde, zaraz by mnie zaatakowały te pszczoły. Ja już widzę kątem oka, że mi się czas kończy na filmie trzy minuty, to wam chcę pokazać jeszcze to. Coś pięknego. Coś pięknego. Panie Jakubie, pan to mi teraz prezent zrobił. Dziękuję bardzo. Takie gadżety.